Never gonna give you up.
Ach. I znowu <clears throat> w tych backroomsach. I ciekawe, co się znowu wydarzy. Siemaneczko, z tej strony Britix. Tak, to znowu <clears throat> te backroomsy. Jak widać w moim kanale, to odcinki się pojawiają z tej gry już dłuższy czas. No i też no, nie mam pomysłów, co nagrywać, to właśnie to nagrywam. Co to jest za miejsce? Dobra, bo przerwałem teraz to, co chciałem powiedzieć. Nie mam co nagrywać ogólnie na odcinek. W ogóle na mój kanał. Więc nagrywam właśnie to. I właśnie spróbuję nagrywać z czegoś innego odcinki. No i przechodzimy teraz do odcinka, czyli teraz trzeba znaleźć łom. Oby nie wybrał złego. Dobra. Trzy razy spawn. Ogólnie fajnie takie tam rzeczy są. No, ogólnie teraz już będę nagrywał shorty z tej gry. Bo no będą też czasami odcinki, ale trzeba trochę nagrać coś innego niż ciągle to samo. Teraz co mogę zrobić? Teraz nie mam pomysłu. Dosłownie.
Może tutaj się coś pojawiło w tym portalu. Oho. Co? I dopiero... Nie. <clears throat> Dopiero zrobili przejście, albo już było, tylko ja nie zauważyłem tego przejścia. Cofnę tego portalu. Dobrze. O, dobra, drugi jest. Nie, dobra, tym razem dobrze. Zapomniałem. A, dobra, już wiem, co to jest. Nagram tu shorta z tego miejsca, bo nie warto w tym odcinku pokazywać. To coś może być. To coś skok. Doskoczyłem. Nic tutaj nie ma. No to się teraz spimy gdzie? Tutaj. Coś nowego. Może. No i tu jest. No jak tutaj nic nie będzie, to zakończę ten odcinek, bo ja już nie wytrzymuję z tą grą chwili dłużej. Ale też.
Może coś tam będzie. Proszę. No i nic nie ma. Dobra, no to tutaj sobie zakończymy odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie. No będzie więcej odcinków z Backrooms Morph, ale nie na pewno jutro i pojutrze. I w ogóle jedynie co to shorty na razie będą z tego. No to już drugi raz powiem, subskrybujcie, lajkujcie. I cześć!